Nowenna do Dzieciątka Jezus, dzień szósty. O błogosławieństwo dla naszych dzieci. Dziecię Jezus, błogosław wszystkim dzieciom całego świata. Papież Benedykt XVI. Mały Jezus zwraca naszą uwagę ku dzieciństwu. To w dzieciństwie nabywamy podstawowego poczucia bezpieczeństwa, uczymy się rozumieć i kochać siebie, rozumieć i kochać naszych bliskich. To w dzieciństwie kształtuje się nasz obraz świata. Prośmy więc dziś, by Dziecię Jezus błogosławiło i strzegło każde dziecko i w naszej rodzinie, i na całym świecie. Panie, narodziłeś się jako człowiek i byłeś dzieckiem, by przeżyć w solidarności z człowiekiem cały ludzki los. Oddaję Ci dziś moje własne dzieci i dzieci z mojej rodziny. Proszę o błogosławieństwo dla nich na całą ich drogę życia, o zdrowie fizyczne, emocjonalne i duchowe. Proszę też za wszystkie inne dzieci, zwłaszcza za te krzywdzone, zmuszane do ciężkiej pracy, wykorzystywane. Proszę, bym umiał pomóc każdemu z nich, które postawisz na mojej drodze. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.